W tej lekcji będziemy dalej kontynuować naukę dodawania pamięciowego i no tutaj nie ma co dużo mówić, przechodzimy od razu do przykładów. Te przykłady również będą troszeczkę inne od tego, co robiliśmy w poprzedniej lekcji i tutaj mamy przykład. Tam do, możemy sobie nawet to zauważyć, mogliśmy zauważyć, do liczb dwucyfrowych do, dodawaliśmy tylko liczby jednocyfrowe. Teraz to uległo zmianie, widzimy, że chcemy do trzynastu dodać czternaście. I co to oznacza? Mieliśmy na początku trzynaście przedmiotów, doszło nam do kolekcji czternaście przedmiotów. Ile razy mamy przedmiotów? Ja wiem yy, i od razu mogę podać wynik, że mamy dwadzieścia siedem przedmiotów. dwadzieścia siedem przedmiotów. I teraz popatrzmy, w jaki sposób ja to liczę. Możemy znowu postępować analogicznie i pomyśleć sobie, aha, tutaj znowu będziemy dzielili na jakieś grupki. I rzeczywiście trzynaście to jest dziesięć osób i trzy osoby. Popatrzmy. Eee, podzielimy to sobie, o, tutaj będziemy mieli dziesięć osób, a tutaj mamy trzy osoby. czternaście. czternaście również zapiszemy jako dziesięć i cztery. Również podzieliliśmy to na dwie grupki. Może teraz skorzystam z innego koloru. Chyba tak by było nawet lepiej. Chciałbym się cofnąć do tego grupowania. Będę korzystał z tego koloru. Popatrzmy. Tutaj mamy pierwszą grupę, a tutaj drugą grupę. Teraz tutaj e, znowu to będzie nasza pierwsza grupa. Tutaj jest dziesięć osób, a tutaj są cztery osoby. I to właśnie przed chwilą zrobiłem. Zapisałem tutaj dziesięć i cztery. I teraz popatrzmy. dziesięć i dziesięć, mamy dwie dziesiątki, czyli na pewno będzie dwadzieścia osób. Tutaj w tych dwóch grupach mamy dwadzieścia osób. I teraz popatrzmy. Mamy trzy osoby, a tutaj cztery osoby. Chcielibyśmy z tego zrobić tak jakby jedną grupę. No to bez znaczenia, czy cztery osoby przejdą tutaj, czy trzy tutaj, więc może zrobię to w ten sposób. O, żeby było sprawiedliwie. Cztery osoby i trzy osoby to razem siedem osób, czyli popatrzmy. Zrobiłem w pamięci coś takiego. dziesięć i dziesięć to razem dwadzieścia, trzy i cztery to razem siedem, czyli mamy dwadzieścia siedem osób. I spróbujemy coś takiego teraz zastosować sobie na przykładach. Poćwiczymy to sobie, popatrzmy. szesnaście plus dwadzieścia cztery. szesnaście, może najpierw będę zapisywał wynik, to jest czterdzieści. Wynikiem jest czterdzieści. Teraz popatrzmy, szesnaście to jest dziesięć i sześć osób. dwadzieścia cztery to jest, oj, dwadzieścia i cztery. To widzimy dziesięć i dwadzieścia razem będziemy mieli trzydzieści, sześć i cztery razem będziemy mieli dziesięć, a dziesięć i trzydzieści daje nam czterdzieści. I właśnie w taki sposób powinniśmy dodawać dwie liczby e, dwucyfrowe. Popatrzmy, dwadzieścia jeden i trzydzieści trzy. dwadzieścia jeden, e, no miałem najpierw wynik zapisywać, to będę się tego trzymać. O, to jest pięćdziesiąt cztery. Jak ja to policzyłem? dwadzieścia jeden to jest dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy to jest trzydzieści trzy, dwadzieścia i trzydzieści to pięćdziesiąt, jeden i trzy to cztery, czyli mamy pięćdziesiąt cztery. trzydzieści cztery i siedemnaście to jest pięćdziesiąt jeden. trzydzieści cztery plus siedemnaście to jest pięćdziesiąt jeden. Mogłem innym kolorem zapisywać tutaj wynik, żeby to się tutaj e, nie myliło z tym, co tutaj jest zapisane, ale ten kolor jest zupełnie przypadkowy. I teraz popatrzmy, jak to policzyłem. trzydzieści cztery to jest trzydzieści cztery, siedemnaście to jest dziesięć i siedem. trzydzieści i dziesięć dadzą nam czterdzieści. cztery i siedem będziemy mieli jedenaście. czterdzieści i jedenaście. No to znowu będziemy mieli tak, czterdzieści i dziesięć to jest pięćdziesiąt, jeszcze jedna osoba to jest pięćdziesiąt jeden. Widzimy, że te dwie osoby, nie, tych dwóch grupach, tych czterech osób i siedmiu osób nie moglibyśmy umieścić w jednej dziesięcioosobowej grupie, bo o, o jedne, jedna osoba jest za dużo. Tutaj mamy takie cztery dziesięcioosobowe grupy, tak? Tu, tu są trzy, czyli razem mamy trzydzieści, dziesięć to jest czterdzieści, tutaj jeszcze jedna dziesięcioosobowa grupa dochodzi, to jest pięćdziesiąt. Niestety jest jedna osoba bez grupy. Tutaj będziemy mieli sześćdziesiąt jeden. Jak to policzyłem? czterdzieści i dziesięć to jest pięćdziesiąt, dwa i dziewięć to jest jedenaście, czyli sześćdziesiąt jeden. pięćdziesiąt sześć i czterdzieści dwa. To jest inaczej tak, mamy pięćdziesiąt i czterdzieści to jest dziewięćdziesiąt, sześć i dwa to jest osiem, czyli mamy dziewięćdziesiąt osiem. Jeszcze może zapiszę to tutaj, o, to co sobie myślałem w głowie, to jest tak, pięćdziesiąt sześć to jest pięćdziesiąt sześć osób, czterdzieści dwa to jest czterdzieści dwa, pięćdziesiąt i czterdzieści da nam dziewięćdziesiąt, sześć i dwa da nam osiem, mamy razem dziewięćdziesiąt osiem osób. Tu mieliśmy dziewięćdziesiąt, a tu osiem. O. sześćdziesiąt trzy plus pięćdziesiąt osiem to jest tak. sześćdziesiąt i pięćdziesiąt to jest sto dziesięć. Tutaj wychodzimy poza liczby naturalne dwucyfrowe, czyli będziemy, może o, to warto zapisać tutaj E, za pomocą białej, e, białego markera, o, sześćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt osiem. Popatrzmy. sześćdziesiąt i pięćdziesiąt to jest inaczej sto dziesięć. Tak? E, trzy i osiem to jest inaczej jedenaście. Więc e, będziemy tutaj mieli sto dziesięć i jedenaście to jest sto dwadzieścia jeden. Ja nawet nie pamiętam, jaki wynik powiedziałem na początku, <laughs> nie wiem przypadkiem, czy się nie pomyliłem, ale sto dwadzieścia jeden to jest na pewno poprawny wynik. I widzimy, że to nie jest wcale takie trudne, jak mogłoby się wydawać. A teraz taka mała niespodzianka. Widzimy, że tutaj mamy liczbę trzycyfrową, a tutaj dwucyfrową. Jak coś takiego dodawać? Chcielibyśmy znowu sobie to w jakiś sposób porozbijać. Popatrzmy, sto dwadzieścia jeden. Jak pogrupować sto dwadzieścia jeden? Popatrzmy. Zrobilibyśmy jedną grupę stuosobową, jedną grupę dwudziestoosobową i tutaj niestety zostanie nam jedna osoba bez grupy. czterdzieści sześć. To mielibyśmy jedną grupę czterdziestoosobową i jedną grupę sześcioosobową. Widzimy, że tutaj chcielibyśmy teraz pakować osoby w taki sposób. Popatrzmy. No tutaj mamy sto osób. Tę grupę zostawiamy, no bo to jest taka jedyna setka. dwadzieścia osób i czterdzieści osób razem dadzą nam grupę sześćdziesięcioosobową i widzimy, że tutaj nawet brakuje nam do tej setki dość sporo osób, a tutaj mamy jedynkę i szóstkę. Ta jedynka i ta szóstka da nam siedem, czyli mamy sto, czyli mamy razem sto sześćdziesiąt siedem osób. To jest nasz wynik, sto sześćdziesiąt siedem i yy, teraz kolejny przykład, sto dwadzieścia jeden plus sto czterdzieści sześć. To jest przykład, w którym mamy dwie liczby dwucyfrowe. I teraz popatrzmy. sto dwadzieścia jeden to jest inaczej tak. Jedna grupa stuosobowa, jedna grupa dwudziestoosobowa, jedna grupa jednoosobowa. E, sto czterdzieści sześć to mamy sto i czterdzieści i sześć. I teraz popatrzmy. Mamy jedną grupę stuosobową i mamy drugą grupę stuosobową, więc łączymy te grupy. Czyli razem będziemy mieli dwieście osób. Tutaj, tutaj mamy dwadzieścia i czterdzieści, to będziemy mieli razem sześćdziesiąt i mamy jeden oraz e, sześć. To może zapiszę tutaj, o, e, w ten sposób, że to da nam siedem osób, czyli mamy dwieście osób. Tutaj z połączenia tych dwóch grup mamy sześćdziesiąt osób, czyli dwieście sześćdziesiąt siedem, czyli wynikiem jest dwieście sześćdziesiąt siedem. A teraz co zrobić w takim przypadku? Popatrzmy. E, Wynikiem będzie pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest wynik, który ja podaję i sprawdzimy, czy on się zgadza. pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. trzysta dwadzieścia jeden. To jest jedna grupa trzystoosobowa, druga grupa dwudziestoosobowa i jedna grupa jednoosobowa. Tutaj będziemy mieli grupę dwustu osób, siedemdziesięciu osób i ośmiu osób. I teraz popatrzmy. trzysta i dwieście da nam pięćset osób. dwadzieścia osób i siedemdziesiąt osób dostaniemy razem dziewięćdziesiąt osób. Jedna osoba i osiem osób da nam dziewięć osób. Czyli razem mamy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć osób, bo mamy pięćset osób, dziewięćdziesiąt i dziewięć osób. I to był taki bonus, w jaki sposób możemy sobie radzić, gdy będziemy mieli troszeczkę większe liczby. Mam nadzieję, że to również nie sprawia żadnego problemu. I teraz, jeśli ktoś jest troszeczkę przestraszony tym, że tego było dość sporo, to przejdziemy sobie do kolejnej lekcji, gdzie znajdziemy już ćwiczenia, gdzie będziemy sobie ćwiczyć, w jaki sposób dodaje się w pamięci i będę się starał wytłumaczyć to jak najlepiej potrafię. Gdzieniegdzie będę zapisywał takie białe komentarze, gdzie to powinniśmy właśnie robić sobie w pamięci takie obliczenia, ale mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Na pewno będzie wszystko w porządku, trzeba tylko w matematyce odpowiednio dużo ćwiczyć, żeby czuło się, że pamięta się schemat, że pamięta się to, co powinno się robić. A jeśli ktoś chciałby poszukać więcej informacji na temat dodawania czy też innych działań na liczbach naturalnych, to zapraszam na portal nasza nauka kropka p l. Link do tego portalu znajduje się w opisie pod lekcją.